Witam Was, moi drodzy, w kolejnym materiale z serii Online News. Teraz przed Wami najciekawszy komentarz spod ostatniego odcinka. Hero pisze: mobilne Apex Legends. Już widzę, jak setki graczy używa emulatorów na P C tylko po to, żeby gnębić osoby grające na telefonach. Być może znajdą się sposoby na ten proceder. Jest kilka gier, które trafnie odcięło dostęp na emulatorach. Oto najlepszy darmowy gracz Tibii. Zapytacie pewnie, że co to za wyczyn, jeśli Tibia jest grą free to play. No właśnie, nie jest. Każdy, kto chociaż troszeczkę interesuje się M M O R P G-ami, doskonale wie, że Tibia to tak naprawdę produkt pay to play, a nie free to play. Bez opłacania miesięcznego abonamentu jakakolwiek zabawa nie ma większego sensu. Premium users mają dostęp do prawie trzy razy większej mapy niż darmowi użytkownicy. W tym również do mid-levelowych i high-levelowych ekspowisk, najlepszych potworków, przedmiotów, umiejętności oraz całej gammy innych narzędzi. Tym większe gratulacje dla Brazylijczyka o nicku Toxotis, który jest nieoficjalnie najlepszym darmowym graczem Tibii, który nigdy nie skorzystał z benefitów konta premium. Swój trzysta trzynasty level osiągnął wyłącznie na podstawowej mapie, zabijając potworki, które były znacznie słabsze od jego postaci i które nie dawały mu za wiele expa. Zresztą porównajcie sobie to do topki Tibii. Podczas gdy Gorąca i Bobek przekraczają tysiąc osiemsetny level, darmowy gracz męczy się, żeby wbić trzysetny. Gdzie tu sprawiedliwość? Teraz macie najlepszy obraz tego, jak bardzo Tibia jest uzależniona od premium. W pewnym momencie, zazwyczaj po przekroczeniu pięćdziesiątego levela, jesteśmy zmuszeni zapłacić te kilkadziesiąt złotych, bo inaczej skazujemy siebie i swoją postać na mordęgę. Kiedy Grinding Gear Games ogłaszało specjalny stream na Twitchu, sądziliśmy, że oprócz Path of Exile Ultimatum oraz Path of Exile dwa pokażą tam również Path of Exile Mobile. Niestety nic takiego się nie wydarzyło. Przez półtorej godziny Chris Wilson nawet nie wspomniał o P O E Mobile, nawet w trakcie Q and A. Nadal więc bazujemy na tym, co usłyszeliśmy i zobaczyliśmy półtora roku temu przy okazji ExileCon dwa tysiące dziewiętnaście. Podczas gdy my ledwo co dostaliśmy wersję siedem kropka dziewięć, to Koreańczycy cieszą się już ogromną i na swój sposób przełomową wersją osiem zero dla aion. Ten dodatek zawitał tam w ubiegłym tygodniu i wprowadził tam następujące nowości. Nowy maksymalny poziom doświadczenia, osiemdziesiąty piąty level, nowy talent system, nowy Divine Power System, nowe narzędzie, które pozwala wyciągnąć z przedmiotów pasywne umiejętności, Man's Cube System, nowe zestawienie najpotężniejszych broni w grze, które wymiata zarówno w P V E, jak i w P V P, nowa mapa i region w grze, nowy dungeon, nowe zadania, potwory i bossy, rozwinięcie fabuły oraz nowe rodzaje wyposażenia. Sami więc widzicie, że wbrew temu, co dzieje się w Korei Południowej, N C Soft nie porzucił prac nad swoim M M O R P G, nadal dostajemy nowości i nadal macie powód, żeby bawić się w Aiona. Niestety nie wiadomo, kiedy aion osiem zero zawita do Europy. Może za parę tygodni, a może za parę miesięcy.
Gracz z szesnastoma kontami World of Warcraft zbanowany na własnym streamie. Wbrew temu, co myślicie, ten gracz nie został zbanowany za multiboxing. Pomimo zaostrzenia regulaminu w połowie dwa tysiące dwudziestego roku, multiboxing nadal jest dozwolony w World of Warcraft. Trzeba oczywiście spełnić kilka kluczowych warunków, ale mimo wszystko Blizzard nie banuje za granie na kilku kontach równocześnie. No to za co nasz bohater został ukarany? Trudno wskazać jeden powód. W trakcie swoich ostatnich streamów przynajmniej dwa razy złamał regulamin. Po pierwsze rzucał wyzwiskami i korzystał z tak zwanej mowy nienawiści, a w drugim przypadku, i to chyba przechyliło szale, był real money trading związany z dispellingiem w zamian za bitsy na Twitchu. Tego było już za wiele. Po sprawdzeniu dowodów Blizzard zbanował wszystkie szesnaście kont od razu. Całe zdarzenie, na nieszczęście właściciela, zostało zarejestrowane na streamie. No i stracił sporo pieniędzy. Comiesięczne opłacanie abonamentu na szesnastu kontach nie jest tanią sprawą. Na pewno mówimy o setkach, a może nawet tysiącach dolarów. W sieci pojawiły się krótkie filmiki, które prezentują grywalne klasy z Bless Unleashed P C. W sumie dostajemy pięć postaci. Nieduża liczba, ale najważniejsze, że udało się zachować świętą trójcę, czyli wyraźny podział na tanka, D P S-a oraz healera. Bless Unleashed P C miał wystartować na początku roku, ale z powodu COVID dziewiętnaście oraz natłoku prac zdecydowano się przesunąć premierę o kilka miesięcy. Finałowa beta, która będzie ostatnim przetarciem przed faktycznym debiutem, jest planowana na trzynastego siedemnastego maja. Zaproszeni są wszyscy gracze. Rise Online widzieliśmy dotychczas na trailerach i screenshotach, jednak dzisiaj przyszedł czas, żeby sprawdzić tego M M O R P G na własnym komputerze. W piątek o dwudziestej pierwszej zero zero wystartowała Open Alpha dwa zero, która jest dostępna dla wszystkich zainteresowanych użytkowników. Musicie tylko zarejestrować się na głównej stronie oraz pobrać niedużego klienta. Serwery pozostaną otwarte przez minimum jeden miesiąc. No i to by było na tyle w tym materiale. Koniecznie dajcie znać, który news zainteresował Was najbardziej. Pamiętajcie oczywiście o zostawieniu łapeczki w górę oraz subika. Mówił do Was Rejstus. Cześć!